Słowem wstępu, jestem właśnie pod lodowiskiem w Katowicach i nie byłoby tutaj nic nadzwyczajnego. Lodowisko, wiadomo, bardzo fajna sprawa, natomiast idę właśnie na imprezę, na lodowisko, dokładnie na dyskotekę z muzyką lat 80. Mam nadzieję, że uda mi się coś ciekawego nagrać. Wiem, że będzie na pewno fajnie, ponieważ przyjechało liczne grono znajomych, z którymi za chwilę dosłownie się spotkam. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę Wam wszystkiego dobrego. Zobaczcie, generalnie jeszcze słowem wstępu, muzyka i dyskoteka, która się tutaj odbywa na lodowisku, jest w plenerze. I co, no i jesteśmy w pełnym składzie, prawda, Mateuszu? Jesteśmy w pełnym składzie?
Tak, jesteśmy, potwierdzam, pełny skład jak najbardziej.
No i tak to mniej więcej wygląda.
Cała ekipa, proszę pokazać, tutaj obrót kamera na cały. No i bawimy się tutaj na ItaloDisco.
Jedźmy! Jedźmy!
Sapeva molte cose più di te. Praticamente meglio.
Lascio le portiere aperte, perché dove andiamo non ci serve niente.
E cominciamo a volare nel cielo infinito. Volare, cantare, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. E volando, volando felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre i mondi che abbiamo sparivano lontano laggiù. Una musica dolce suonava sul
Do końca nie wiem, czy mogę nazwać swoją jazdę jazdą, ale tak jak przed chwilą powiedziałaś, odpycham się.
Poruszanie się.
To jest najważniejsze.
Teraz zmieniamy stronę. 3, 2, 1, stop! I zmieniamy kierunek.
Dzień dobry. Dobry.
I czy uda się dziesiąty kafelek? Dziesiątą kostkę umieścić? Tak jest, robimy to! Gromkie brawa dla was! I teraz pamiątkowe zdjęcie pod kostkami. Już idę do was. Uwaga, uwaga. Pójdę z drugiej strony, z drugiej strony. Dokładnie. Uwaga, mam, złapałem, trzyma wieża.
We will start like you. This is what
Szanowni Państwo, 18 minut ostatniej jazdy i punktualnie o 21 nasze lodowisko zostanie zamknięte, także nie traćcie czasu i zasuwajcie. Lodowisko jest wasze, zróbcie czadu. A kto za bandami się buja i nóżka chodzi? No i przyszła pora na pamiątkowe zdjęcia dla umiejętnych budowniczych. Trzymajcie to, trzymajcie! Uwaga, uwaga! Wszystkie oczy na mnie. 3, 2, 1, pstrykamy! Jest, udało się, brawa dla was! I teraz ostrożnie.